Chciałbym Wam pokazać po prostu prosty wykres, o co my się tak właściwie w branży nieruchomości rozbijamy i dlaczego to jest tak problematyczne względem na przykład inwestycji w firmę czy w jakąkolwiek maszynę. Widz główny polega na tym, że borykamy się przede wszystkim z przestojami gotówki. Musimy na początku bardzo dużo gotówki pozyskać czy zainwestować także ze środków własnych i tak naprawdę ten okres względem innych form inwestycji, w której my zaczynamy pozyskiwać jakieś owoce, jakieś zwroty, no jest o wiele bardziej wydłużony względem innych inwestycji. Tutaj jest właśnie taki bardzo teoretyczny wykres, który jakby przedstawia ten cały problem. Natomiast myślę, że on bardzo dobrze obrazuje to, z czym my się mierzymy, tak? Czyli to, że na początku my tak naprawdę potrzebujemy bardzo wysokiej potrzeby kapitałowej, mamy ją ogromną i tak naprawdę właśnie ta linia, która pokazuje nam ten kapitał, no on tak naprawdę na początku jest jakiś oczywiście zerowy, natomiast z czasem tak naprawdę cały czas nam rośnie i w momencie dopiero, kiedy my mamy daną realizację przygotowaną, dopiero jesteśmy w stanie zbierać jakiekolwiek pieniądze z niej. I właśnie dopiero później w tym momencie, gdzie widzimy jakby, gdzie ten wykres jakby kapitałów, który my potrzebujemy, żeby wyłożyć na daną inwestycję, no wypłaszcza się w momencie, kiedy my dopiero zaczynamy zarabiać. To, co jest też istotne, w fazie inwestycji nie jest tylko tak, że my sobie możemy jakby zarezerwować jakiekolwiek środki na to, żeby zakupić daną nieruchomość, doprowadzić ją do jakiegoś stanu, wyremontować czy przygotować w jakiś sposób, no w zależności oczywiście od typu nieruchomości. My także w tej fazie musimy uwzględnić ten pewien okres na fazę marketingu i sprzedaży, tak? No bo zakładamy, że jakby już realizując jakąś inwestycję, my już w tym danym momencie musimy zacząć ją sprzedawać, zacząć ją ogłaszać, no i tak naprawdę te koszty związane z administracją, z marketingiem danej inwestycji już wtedy musimy ponosić. I myśląc właśnie o tym wykresie, Starałem się jakby wypisać i przedstawić takie kluczowe problemy, z jakimi my się w ogóle borykamy właśnie w przypadku nieruchomości. Czy jako inwestorzy pojedynczy, czy grupowi, to nie jest za bardzo istotne. Też od razu zaznaczę, że tak naprawdę to, co dzisiaj przedstawię, jest do zastosowania w każdego typu inwestycji w nieruchomość. Jest to bardzo uniwersalne i stąd też właśnie się tu spotykamy, no bo chcielibyśmy się Was po prostu zapytać, czy chcielibyście więcej tej wiedzy otrzymać, bardziej szczegółowej i bardziej właśnie tak skanalizowanej już w poszczególnych tematach, gdzie moglibyśmy dalej poruszać już konkretne kwestie. Wracając właśnie do pięciu tych kluczowych problemów i dlaczego właściwie jest sens w analizie rentowności i opłacalności inwestycji. Przede wszystkim no, pomaga ono nam w tym, że jesteśmy w stanie w jakikolwiek sposób porównać typy inwestycji, jakie chcemy się podjąć. Jako inwestorzy profesjonalni albo nieprofesjonalni, no, wiemy, że dostępność na rynku możliwości inwestycji w nieruchomości jest ogromna. Możemy zainwestować w działki, możemy zainwestować w budynki komercyjne, możemy zainwestować w mieszkania. Tych typów jakby koszyków aktywów, w jakie możemy zainwestować, jest naprawdę sporo. I tak naprawdę istotne jest to, że no gdzieś na koniec dnia my musimy porównać to, w co idziemy. No i żeby porównać to, w co idziemy, no to jakby ze swojej strony i do czego bardzo, bardzo przekonuję i zakładam, to nie powinno być, że tak powiem, puszczone, że tak powiem, z wiatrem, no i gdzie tam nam się wydaje, że coś jest istotne, no to podejmujemy taką albo inną decyzję. Staramy się jednak ograniczyć emocje i pewne jakieś przywiązania i chłodno podejść jakby do całej analizy względem tego, jak ona by wyglądała i co moglibyśmy z niej zyskać, tak? Czyli podjąć tą decyzję, w co my właściwie idziemy, w jaką klasę aktywów, czy w jaką nieruchomość, czy w jaki projekt chcemy się w ogóle, że tak powiem, przysłowiowo pakować. Drugi problem, jaki mamy, który ostatnio ogromnie wybuchł, oczywiście ze względu na wzrost kosztu kapitału dłużnego i też przez inflację, no to w jakimś sensie teoretycznie nasze 100 zł dzisiaj jest warte o wiele więcej niż to 100 zł, które będziemy mieli za rok. I generalnie podejmując się analizy inwestycji, myśląc sobie, że kupuję coś za 100, sprzedaję za 120 i moim zyskiem jest 20, jest dość dużym uproszczeniem, które właśnie nie pozwala nam dobrze porównywać różnych klas aktywów.
Dlatego jakby to, co dzisiaj przedstawię i chciałbym Wam właśnie przekazać, jest nastawione właśnie na to, żeby uwzględnić tą wartość pieniądza w czasie, czyli ile te 100 zł, które dzisiaj mamy, albo ile środków, które dzisiaj zainwestujemy, będzie warte rzeczywiście w przyszłości pod koniec tego horyzontu inwestycyjnego w naszą nieruchomość. Trzecia kwestia, uwzględnienie wartości właśnie i kosztu źródeł finansowania tej inwestycji. No bo mamy tak naprawdę trzy scenariusze. Możemy finansować się częściowo kredytem, częściowo środkami własnymi, częściowo środkami własnymi, całościowo środkami własnymi, no i w trzeciej kolejności środkami własnymi, ale na przykład które w jakiś sposób ogarniamy z grupą innych inwestorów, tak? Czyli nie zaciągamy kapitału dłużnego, ale mamy inne osoby i każdy, że tak powiem, gdzieś tam te środki pokłada na nieruchomość. No i to, co jest istotne, to o ile my jesteśmy w stanie oszacować rzeczywiście, ile nasz ten koszt kapitału dłużnego będzie potrzebował, no tyle ciężej nam jest określić, ile nasza kasa jest warta tak naprawdę na dzisiaj, ile ona jest warta właśnie w kontekście przyszłości. Więc jakby to też na tą kwestię odpowiemy i ją poruszymy. Czwarty punkt tak naprawdę to jest to, że biorąc pod uwagę to, jak duży wachlarz mamy możliwości w inwestycjach w nieruchomości, no tak naprawdę często musimy gdzieś podjąć te pierwsze decyzje. Czyli pierwsza decyzja jest taka, no dobra, to podobają mi się załóżmy 3 z 5 możliwości. Pytanie właściwie, dlaczego akurat 3, dlaczego nie 5 albo 4, 2. I na tym pierwszym etapie my musimy w jakiś sposób odrzucić. Stąd właśnie to narzędzie, które przedstawię, jest prostym kalkulatorem, który jest w stanie uwzględnić właśnie te wszystkie niuanse, a z jednej strony w szybki sposób dać nam tą informację na temat możliwości porównania projektów inwestycyjnych. No i piąty punkt, no to jest właśnie takie, że tak powiem, piąty punkt dotyczy typowo już postawy inwestora, tak? Czyli właśnie tego, że na ile my pokładamy nadzieję w naszej decyzyjności i nieomylności, a na ile rzeczywiście bazujemy na liczbach i na tym, co się będzie działo w przyszłości, czy ile jest warte to, co robimy, czy dana nieruchomość. I przechodząc dalej, myślę, że bardzo dużo z Was prowadzi także zwykłe biznesy. No i jeżeli mówimy o zwykłym biznesie, to najczęściej poruszamy kwestię tego, jaki jest zysk z działalności operacyjnej, czyli jakie mamy przychody z danego biznesu, jakie mamy koszty, to sobie odejmujemy, wiadomo, później dodajemy do tego podatki, no i generalnie wychodzimy gdzieś tam na czysto.